Ale trochę tęsknisz.
Trochę tak, trochę tak.
Trochę tęsknisz, tak?
Tak.
To czyli mówiąc szczerze, zaklimatyzowałem się tutaj.
Tak, no nie było jakiegoś chyba, nie było problemu raczej.
Tak 80%. Nie było problemu. A ty, Sylwia?
Ja tak.
W 100%.
Tak.
Ja wam powiem, jeden się zaklimatyzuje, a drugi nie. Ja na przykład nie, ale się staram. A tu pokazuję wam cenę na przykład. Przykładowo dla dorosłego jest 3,10, jak jest lato, wiosna, a jak jest zima na przykład, to jest funt 60. Dla dzieci od 3 do 16 jest 2,10, a jakbyśmy chcieli na przykład pojechać pociągiem w dwie strony, to dorosły płaci 7,70, dziecko od 3 do 16 lat 4,10. Wszystko jest podane we funtach. I kupuję. One ticket, please. No, we're trying. Yes. 7,70. Thank you very much, darling. I jedziemy. O godzinie 12 mam. Jest za 10 12. Muszę 10 minut poczekać. Pokażę wam, jak to wygląda wszystko od środka. Jak macie ochotę, to zapraszam. A tu są pamiątki, na przykład jakbyśmy chcieli sobie coś kupić. Jakieś bryloczki, magnesy. Nawet dżemy mają. Zobaczcie, jaka kolejka już się ustawiła. Idę stanąć, bo może być tak, przykładowo, jak będzie dużo osób, to będziesz musiał jechać następną kolejką, która będzie na przykład za pół godziny. I ruszamy. Muszę sobie znaleźć jakieś miejsce. Zwróćcie uwagę, jakie jest to niskie wszystko. Postaram się trochę dalej iść, żeby wam to pokazać. Jest jedna zielona kolejka, a druga jest niebieska. Jedna jest dieslowa, a druga elektryczna. Nie wiem, która jest która właśnie. Ale to bez znaczenia. Widzę miejsce. Jest nisko, wam powiem.
Ma di qua è tutta per noi. Vieni. Perché tanto davanti non si vede. No.
Tak to wygląda.
Sedetevi bene.
Are we live?
Oh, no, proprio no.
I jestem w środku. Będziemy jechać jest 10 minut. Fajna sprawa. Teraz i tak jest dobrze, bo nie ma dużo osób, bo jest wczesna godzina. Jest 12. Ale jak będzie na przykład druga, trzecia, to tu jest mnóstwo osób. I słyszycie? Ruszamy.
You what? Oh.
Zwróćcie uwagę na wysokość tych wagoników. Ja mam 1,93 m wzrostu i nie mogę się wyprostować. Więc jak ktoś jest wysoki, to będzie się lekko schylał. Takie miniaturki pociągów. A tu nawet ryby łowią. Powoli dojeżdżamy. Pokażę Wam, jak to wygląda po prostu na samym końcu. Żebyście mieli takie dobre odzwierciedlenie, jakby ktoś z Was chciał na przykład tu przyjechać. Coś innego. Jakby nie było, jest to najdłuższe molo rekreacyjne na świecie. No i ruszamy. Tak to wygląda wszystko. A tu dostałem pozwolenie od maszynisty, żeby Wam pokazać, jak to wygląda w środku. Nieźle, co? Czuć taką historię, bo to jest strasznie stare. I pozwoli mi wejść do środka. Dobre, co? Nie jest to nowe, bo to ma sporo lat, ale jeździ. Jestem już na najdłuższym molo na świecie. To ponad 2 kilometry w głąb morza. Spacerując i podziwiając widoki, czuję, że takie miejsca uczą nas zatrzymać się na chwilę i docenić drogę, którą idziemy. Nie tylko tutaj, ale i w całym życiu. Spójrzcie, na przykład jest mnóstwo osób, łowią sobie ryby. Nie ma żadnego zakazu. Nie musisz nic opłacać. Po prostu przychodzisz i łowisz. A tu są drogowskazy, w których kierunkach jest co na przykład Dunkierka, Londyn, Sopot. Zwróćcie uwagę, Sopot. A wiecie dlaczego? Ponieważ na każdym znaku wjazdowym do Southend on Sea, bo ta miejscowość się nazywa Southend on Sea, pisze, że Southend on Sea jest bliźniaczym miastem Sopotu. Spotkałem tutaj Polaków. Mówię poważnie. Chciałem wam przedstawić Sylwię i I Andrzeja. Skąd, Sylwia, jesteś?
Z Perfit.
Ale z Polski.
Z Polski, z koło Koszalina.
Z Koszalina, a ty?
Ja urodziłem się w Legnicy.
W Legnicy, tak?
W Legnicy, tak.
Patrzcie, jaki ten świat jest mały. Można spotkać swoich rodaków. Miło było mi was zobaczyć. Dziękuję bardzo.
Nie ma problemu.
Dziękuję nawzajem.
Idziemy dalej.
Pozdrawiam.
Pozdrawiamy.
Miło było poznać swoich rodaków w obcym kraju. Powiem wam, że zobaczcie, jaki ten świat mały. Wspaniali ludzie. Bardzo pozytywni. Mieszkają tutaj bardzo długo. I fajnie, że można się z takimi ludźmi spotkać przez przypadek i porozmawiać o pierdołach na przykład. Rozumiecie? A tam na wprost jest kawiarnia i można sobie kupić jakieś pamiątki. I przy okazji, abyś, nie wiem, była głodna, można sobie coś zjeść. A tu przed nami jest taki sklep. Troszkę większy, z pamiątkami. Fajnie widać, weźcie sobie, zobaczcie, jaka to jest odległość. Bo jakby nie było, to jest 2150 metrów od brzegu. A tutaj jest sklep z pamiątkami taki. Można sobie kupić jakiś magnes, czy ogólnie jakiś kubek. A tutaj za szybą są takie ratownicze łódki. Jakby się coś działo, to przykładowo oni wsiadają i pomagają. Jest tu jakaś flota, która tu stacjonuje, kilka osób, że w razie W, jakby ktoś potrzebował pomocy, to po prostu wypływają na wodę i ratują ludzi. To są oni właśnie. Fajne miejsce. Można kupić jakąś pamiątkę, kubeczek, czy jakiś magnes. Ja lubię tu przychodzić, powiem wam szczerze. Byłem tu kilka razy już. I za każdym razem tu wracam. Zwróćcie uwagę na tą ścianę, ile jest imion. Mnóstwo. Ja kiedyś sam tu gdzieś napisałem swoje imię i nazwisko, ale nie mogę tego znaleźć. To jest najdłuższy koniec mola. Tam obok jest taki dzwon i można sobie podzwonić. Bardzo tu wieje, strasznie po prostu. Nie wiem, jak mnie słychać, czy w ogóle słychać. Tak czy siak, zaszedłem na sam koniec. I trzeba się wracać.
A tu sobie można wypić kawę na przykład, czyli kupić jakieś tam ciastko. A z boku są toalety. A tutaj jest restauracja, gdzie sobie można coś na przykład zjeść. Fajne miejsce. Tak to wygląda z perspektywy od środka. I widać wszystko przykładowo za oknem, co jest na zewnątrz. I tak to wygląda. Jestem w środku. Zamówiłem sobie kawę. Wypiję sobie na spokojnie. I z powrotem wrócę pierwszym lepszym pociągiem. Nie chce mi się iść, bo jest daleko. Tak czy siak chciałem Wam pokazać, żebyście mieli takie odzwierciedlenie, jak to wygląda w rzeczywistości. Jak się tym pociągiem jedzie. Jak to wygląda tutaj, na samym końcu tego mola. Jakby nie było, jest to najdłuższe molo na świecie, rekreacyjne oczywiście. Więc taki przejazd nie jest drogi. Taki bilet rodzinny też nie jest drogi. Więc warto tu przyjechać. Przy okazji poznałem miłą parę Polaków, z którymi porozmawiałem ponad godzinę. Pozdrawiam Was. To co, kochani, słuchajcie, jakbyście chcieli i mieli ochotę, to zapraszam do subskrypcji na YouTube, bo mam nadzieję, że w przyszłym roku będę objeżdżał całą Polskę. Więc żeby Was nie ominął żaden odcinek, to zapraszam do subskrypcji mojego kanału na YouTube, bo większość tych dłuższych filmów będą właśnie puszczane na YouTube. I tyle. Wszystkiego dobrego, kochani, Wam życzę. Dużo zdrowia. Wszystkiego, wszystkiego dobrego jeszcze raz. Do usłyszenia.